Konkursu indywidualnego najlepiej wypadł Kamil Stoch, który był dziesiąty.
Przełamać złą passę to główny cel polskich skoczków w Wiśle. Już pierwsza seria treningowa napawała optymizmem. Wygrał ją Kamil Stoch, Piotr Żyła był czwarty. Kwalifikacje Polacy rozpoczęli bardzo dobrze. Klemens Murańka osiągnął sto dwadzieścia dwa i pół metra. Na taką samą odległość pofrunął osiemnastoletni debiutant Jan Habdas, który z łatwością zakwalifikował się do niedzielnego konkursu. Ból głowy przed sobotnimi zawodami drużynowymi ma Michal Doleżal. Kto będzie czwartym skoczkiem w zespole? Jakub Wolny zajął dziewiętnaste miejsce w kwalifikacjach. Andrzej Stękała skoczył dalej, ale uplasował się o trzy miejsca niżej. Twardy orzech do zgryzienia. W końcu na belce zaczęły siadać główne postaci polskiej kadry. Najpierw Dawid Kubacki. Odległość stu dwudziestu dwóch metrów dała mu dwudzieste ósme miejsce. Piotr Żyła wylądował metr dalej, co przełożyło się na dwudziestą lokatę. Jako ostatni z Polaków skakał Kamil Stoch. Uaktywnili się kibice pod skocznią, ale ich doping nie poniósł polskiego lidera zanadto. sto dwadzieścia dwa i pół metra, dziesiąte miejsce. Kwalifikacje wygrał Jan Hoerl, drugi Karl Geiger, a podium uzupełnił Marius Lindvik. W niedzielnym konkursie wystąpi jedenastu Polaków. W sobotę rywalizacja drużynowa. Transmisja od szesnastej pięć w jedynce, wcześniej od piętnastej piętnaście. Będziemy w T V P Sport oraz internecie.
jedenastu Polaków zakwalifikowało się do niedzielnego indywidualnego konkursu skoków narciarskich Pucharu Świata, który zostanie rozegrany w Wiśle. Najlepszy z biało-czerwonych w dzisiejszych kwalifikacjach był Kamil Stoch, dziesiąty, a wygrał Austriak Jan Hoerl. W sobotę pierwsze w tym sezonie zawody drużynowe, transmisje w Playerze i Eurosporcie.
Mamy sezon olimpijski, a polscy skoczkowie niespiesznie dochodzą do formy. Być może przełom nastąpi w ten weekend w Wiśle, co mogą sugerować wyniki kwalifikacji.
Przełamać złą passę to główny cel polskich skoczków w Wiśle. Już pierwsza seria treningowa napawała optymizmem. Wygrał ją Kamil Stoch, Piotr Żyła był czwarty. Kwalifikacje Polacy rozpoczęli bardzo dobrze. Klemens Murańka osiągnął sto dwadzieścia dwa i pół metra. Na taką samą odległość pofrunął osiemnastoletni debiutant Jan Habdas, który z łatwością zakwalifikował się do niedzielnego konkursu. Ból głowy przed sobotnimi zawodami drużynowymi ma Michal Doleżal. Kto będzie czwartym skoczkiem w zespole? Jakub Wolny zajął dziewiętnaste miejsce w kwalifikacjach. Andrzej Stękała skoczył dalej, ale uplasował się o trzy miejsca niżej. Twardy orzech do zgryzienia. W końcu na belce zaczęły siadać główne postaci polskiej kadry. Najpierw Dawid Kubacki. Odległość stu dwudziestu dwóch metrów dała mu dwudzieste ósme miejsce. Piotr Żyła wylądował metr dalej, co przełożyło się na dwudziestą lokatę.
No gorszy teraz skok, no ale no już ważne, że taki trochę kroczek do przodu i te szybkości już były w miarę.
No i tak pomalutku, pomalutku do przodu.
Jako ostatni z Polaków skakał Kamil Stoch. Uaktywnili się kibice pod skocznią, ale ich doping nie poniósł polskiego lidera zanadto. sto dwadzieścia dwa i pół metra, dziesiąte miejsce. Kwalifikacje wygrał Jan Hoerl, drugi Karl Geiger, a podium uzupełnił Marius Lindvik. W niedzielnym konkursie wystąpi jedenastu Polaków. W sobotę rywalizacja drużynowa. Transmisja od szesnastej pięć w jedynce, wcześniej od piętnastej piętnaście. Będziemy w T V P Sport oraz internecie.
Tyle zapowiedzi, pora na szczegóły. Pod skocznią imienia Adama Małysza w Wiśle są Marcin Rams i Aleksander Roy.
Halo, tu Wisła, pierwszy polski przystanek w tym sezonie Pucharu Świata, chociaż ja wolę o nim myśleć jako o przystanku odrodzenie polskiej kadry. Znaki popłynęły już z kwalifikacji, no bo w niedzielnym konkursie indywidualnym zobaczymy jedenastu naszych skoczków, a mogło być lepiej. Maciej Kot zdyskwalifikowany, a Jarosław Krzak po prostu przez kwalifikacje nie przebrnął.
Kibice piłkarscy mogą powiedzieć, że możemy swój zespół ustawić w formacji na przykład jeden cztery cztery dwa, no bo w końcu jedenastu ludzi, a najlepszy z nich Kamil Stoch, dziesiąty. Kamil Stoch uśmiechnięty, chociaż troszeczkę drżałem w pewnym momencie, bo długo nie wyświetlał się wynik Kamila Stocha w tej klasyfikacji ogólnej, generalnej, ale w końcu się pojawił, w końcu się pojawił też Kamil Stoch i posłuchajmy, co miał do powiedzenia. Patrząc na dyspozycję waszą w kwalifikacjach, mam wrażenie, że Wisła to dla was taka nowa biała kartka.
Mhm.
Co dzisiaj namalowałeś na tej kartce?
Aha. A, no, namalowałem trzy solidne skoki. E, każdy z nich był, był dobry, na dobrym poziomie. Ten pierwszy był najdłuższy zdecydowanie, ale, ale uważam, że wszystkie były naprawdę solidne i no, to jest taki dobry, e, dobry początek weekendu.
No właśnie ja miałem zapytać, bo skoki to niby prosty sport, jeżeli skaczesz daleko, no to wiadomo, który skok jest najdłuższy, a ty byś jak miał wybrać ten najlepszy, to który byłby to?
Mhm. Mhm. O, tutaj nie będę oryginalny, bo powiem, że ten pierwszy wydaje mi się był najlepszy. E, najwięcej było w nim takiej płynności, luzu. E, no ale nie było tak źle, no, kończę, kończę kwalifikację na dziesiątym miejscu, e, także to wszystko jest solidne. E, no, trzeba budować powoli i taką pewność siebie i em, co za tym idzie, jeżeli skoki będą powtarzalne, to tego luzu będzie więcej, więcej pewności, no i a myślę, że przełoży się to później też na, na jakość skoków.
No i chyba lepiej budować w takich normalnych warunkach.
Hmm?
Nawiążę do tego, co się działo tydzień temu w Finlandii, że dzisiaj w spokojnych warunkach można właśnie sobie te skoki lepić po swojemu.
Aha. Mhm. Owszem, no, e, mam tylko nadzieję, że tak się utrzyma przez cały tydzień, e, przez cały weekend. Em, no ale e, skoki, e, widziałem już różne rzeczy, także tutaj trzeba być e, cały czas e, z chłodną głową, twardo stąpać po ziemi i, i robić tylko to, co, e, to, co możemy zrobić.
A dzisiejszy zwycięzca Austriak Jan Hoerl, fakt, skoczył świetnie, fakt, wszystkie parametry w tej próbie się zgodziły, ale słynie z tego, że mistrzem jest jednej próby. Jeżeli chodzi o oddanie dwóch skoków z rzędu w konkursie, no to już zaczynają się problemy. Mocni także Niemcy z liderem Pucharu Świata Karlem Geigerem na czele. Co ciekawe, totalna zapaść Halvora Egnera Graneruda. Znów nie mógł doskoczyć nawet do trzydziestki.
No, mówiło się o tym, że potrenował sobie w Ruce i już wszystko jest w najlepszym porządku. Tymczasem Norweg znowu trzydziesty drugi dokładnie w kwalifikacjach, trzydziesty, trzydziesty szósty Stefan Kraft. I tutaj taki kącik ciekawostkowy, Stefan Hula wyżej niż Stefan Kraft. A jeżeli chodzi o...
W konkursie Stefanów hula górą, tak.
Tak, a jeżeli chodzi o magię liczby, to czterdziesty czwarty Tomasz Pilch, siostrzeniec Adama Małysza i tu mamy piękny pomost do bardzo istotnego dzisiaj tematu, no bo przecież czterdzieste czwarte urodziny miał Adam Małysz.
Ale nie tylko Adam Małysz, bo tutaj chcę tak podprowadzić delikatnie, aby zastosować gradację. czterdzieste urodziny obchodził także Koreańczyk Choi, który był tu dzisiaj obecny. Niestety nie wdarł się do niedzielnego konkursu, ale przyjechała za nim tutaj koreańska telewizja, co dla nas, ludzi mediów, jest wydarzeniem i widokiem egzotycznym.
Ale nie przekłada to się na wyniki sportowe, bo Choi jest jednym z trzech zawodników w tym sezonie w Puchar-, w Pucharze Świata, który nie dostał się za każdym razem do konkursu.
Musisz przyznać. To są koreańskie sprawy, zostawmy je. Naszą sprawą są urodziny Adama Małysza, czterdzieste czwarte, cztery razy Mistrzostwo Świata, cztery kryształowe kule Pucharu Świata, do tego dodajmy jeszcze cztery medale olimpijskie. Ta czwórka, jeżeli chodzi o Małysza, faktycznie magiczna, a postać Małysza, jeżeli chodzi o Wisłę, ultramagiczna.
Adam Małysz rusza do walki o drugie zwycięstwo w Pucharze Świata, trzydzieste pierwsze w swojej karierze. Mocno poszedł w górę. Daleko, daleko jest, wylądował! Brawo, brawo, brawo! Po złoto, po medal dla nas, dla wszystkich, popłynął! Pięknie! Adam Małysz w powietrzu. Płyń, płyń, płyń! Jest! Jest! Nikt mu tego nie zabierze! Po prostu sam sobie to wyrwał! Przeciwko naturze, przeciwko rywalom! Pięknie!
Ładnie wysoko leci Polak. Będzie daleki skok, będzie daleki, przeskoczył skocznie, ustał.
Trzeba daleko, bardzo daleko dolecieć. Czy doleci, doleci? Przeskoczył wszystkich!
O, właśnie. O to chodziło.
Brawo! Jest najlepszy w Pucharze Świata w generalnej klasyfikacji. Na czterdzieści dziewięć konkursów, osiemnaście zwycięstw w ciągu dwóch lat i ciągle w dziesiątce. To niewątpliwie jakiś fenomen talentu, powtarzalności i zarazem sportowej niepowtarzalności tego wspaniałego Wiślanina.
I w powietrzu, teraz szukać dobrego powietrza, dobrej odległości. Jest! Jest! Ależ Ale skok prowadzi dwieście sześćdziesiąt dziewięć i pół, półtora punktu. I skok po medal Adama Małysza na Miyanomori.
Tak, oczywiście, to już jest wszystko jasne.
Pięknie, pięknie i znowu najdalej.
Wszystko jasne. Medal. I tu Brawo!
Ha, ha. Tak się lata, kiedy jest się w formie. Knockout, knockout.
Brawo!
Adam Małysz na najwyższym podium, złoty medal.
To będziemy zmierzać do końca, bo gaszą nam już tutaj światło.
Idealnie, idealnie, idealnie. To jest właśnie telewizja, no, telewizja, która chłonie to, co się dzieje. Adam Małysz dostał od nas upominek. Upominek dostał także Koreańczyk Choi od naszych <laughs> kolegów z redakcji internetowej, także nikt nie został pominięty. Jutro rywalizacja drużynowa. Adam Małysz zdradził w naszym studiu, że była taka koncepcja, chytra przebiegła, aby do tej rywalizacji, jeżeli chodzi o polski skład, wstawić Jana Habdasa. I tutaj wszystkich zaskoczyć, bo on silny, bo on mocny, bo on może sprawić niespodziankę. Jednak Michał Doleżal paradoksalnie zdecydował się postąpić logicznie. Jednak.
Tak, i powiem, jaki jest skład drużynowy i krótka charakterystyka poszczególnych zawodników. Piotr Żyła zrelaksowany, Dawid Kubacki optymistycznie nastawiony do swoich skoków i do tego, co będzie działo się w trakcie tego weekendu. Kamil Stoch, tak jak widzieliśmy, praktycznie cały czas uśmiechnięty i Andrzej Stękała, który mówi, że ma moc poprawek przywiezionych tutaj do Wisły. Panowie, mówiliśmy o urodzinach, to apel do skoczków. Mówiliśmy o urodzinach poszczególnych zawodników, Adama Małysza i, i Czoja. Natomiast ja jeszcze przypomnę jeden jubileusz. Dzisiaj mija równe pięć lat od pierwszego zwycięstwa Polaków w drużynówce. Myślę, że to też warto uczcić. I jeszcze jedna statystyka, także optymistyczna, a jak żeby inaczej. Polacy zawsze w Wiśle stawali na podium. Także myślę, że jutro zasiadamy, trzymamy kciuki i liczymy na to, że historia lubi się jednak powtarzać.
Tak, dzisiaj tyle symboliki, dzisiaj tyle metafizyki, że chciałbym aż mieć tutaj kryształową kulę i trochę z niej powróżyć i wywróżyć dobre wyniki, jeżeli chodzi o skakanie sobotnie i niedzielne w wykonaniu polskich skoczków. Jutro warto być z nami z Jedynką i z T V P Sport, bo nasze transmisje.
Zwłaszcza, że pokażemy wszystkie skoki, absolutnie wszystkie skoki, które jutro się tutaj wydarzą na skoczni w Wiśle Malince od godziny piętnastej pięć w T V P Sport. Konkurs, nie konkurs, od razu, po prostu cała jutrzejsza zabawa z serią próbną rozpoczyna się na antenie T V P Sport od piętnastej piętnaście dokładnie, a od szesnastej pięć w T V P jeden. Tyle tych skoków, że można się pogubić, ale już czekamy, już trzymamy kciuki.
Aleksander Roy, Marcin Rams, dziękujemy.